Siemano, chyba czterdziesty trzeci dzień już, sześć sześć dziewięć, sześć sześć dziewięć. Trochę przeziębiony jestem po wczorajszej komunii. Zobaczymy, jak to będzie, czy to się rozwinie, czy to się może wynormuje. Mam nadzieję, że tak, idę się od razu faszerować jakimiś lekami i zobaczymy się potem.
Siemano, słuchajcie ludzie. Nagrywam to tego daily, ponieważ no tak rano powiedziałem, że mi się zaczynał no, wieczorem nos zatykać. Rano jak wstałem to w ogóle też, pewnie coś słuchajcie, przed gadam. Nie robię tego specjalnie. No, mam zatkany nos cały. Tutaj, aha, czekaj. Tu już się gromadzą chusteczki. Kolka zero oczywiście. No i kuruję się, biorę leki. No dzisiaj chyba treningów żadnego nie zrobię. Yy, to, tam ostatnio kogoś oglądałem z trenujących, że jak jesteś chory, to tam ten stan zapalny jest tak dalej i ty trenując go to zwiększasz, więc jeszcze pogarszasz sprawę. Bo są niektórzy, którzy są lekko podziębieni, są chorzy, się źle czują, chodzą na treningi, jeszcze to pogarszają podobno. No z tym się wstrzymam, kontuzja kontuzją, kontuzja, nie mam kontuzji, ale jak się dzisiaj nie będę czuł pod wieczór już lepiej nawet, czy coś, to, ale chyba nie, bo coraz gorzej jest z tym smarkaniem, no zatkany na stop. Biorę leki, kuruję się, będę się inhalował i jak najszybciej, żebyśmy wrócili do formy. <laughs> Do formy. Do treningu oczywiście. Bo taka pogoda ładna, żebym poszedł coś zrobić, ale dramat. Przecież takie przeziębienie z takiego byle powodu. Co ja tam na tym dworze byłem? Aż tak wczoraj nie wiało bardzo, trochę wiało, ale to takie z komunią właśnie, kurde. No nic, dobra. Ja się kończę. <laughs> Z wami też kończę. Jeżeli coś wrzucę, to wrzucę. A jak to, to teraz przez, nie wiem, mam nadzieję, że jak najszybciej, że dwa dni, może maks trzy. I wyleczę się na tyle, żeby wrócić na spokojnie. I wam coś wrzucić ciekawego w te daily. Zobacz, może coś, może, może coś wam do, do podrzucę. Żebyście mieli co patrzeć. Może coś, nie wiem, jak gram czy coś. Będę raczej tylko to robił. Na YouTube'a też nagrać nic specjalnego nie mogę. Sorry. Bo też mam ten katar i gadać w grze. Nawet też takich emocji prawdziwych nie będzie, bo jak można mieć emocje, jak się jest podziębionym i, ma, i cię tylko tu denerwuje nos, żeby tylko wysmarkać co chwilę. No nie, no tak średnio to pasuje. Zobaczymy. Wstępnie choruję, ale oby jak najkrócej, tak? Więc trzymaj kciuki, żebym wyleczył się, żebyśmy wrócili. No żebym kurę trzymał tą michę przynajmniej, będzie dobrze, nie? Bo tak żarcie z komunii to jest cała lodówa jest. A nie chcę już tam się nie chcę nawet pokazywać, bo tylko smaram, smaram i nie mam siły nawet wstawać z tego fotela, więc No nic, nie będę się rozgadywał, bo też mnie to męczy trochę teraz. Trzymaj się. Jak coś wrzucę, to wrzucę. A jak nie, to, to tak będę tylko wam wrzucał takie daily vlogi codzienne z wyjaśnieniami, jak się czuję, czy jest lepiej, czy jest gorzej i tyle. I waga oczywiście. Waga to tak standardowo niech będzie już. Taki, to jest taki schemat moich daily vlogów, że waga z rana musi być. Tak nawet jeżeli nic nie znaczy, to tak dla samej zasady. No, to ja was żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć, do zdrowia.